Agresywni migranci instruowani przez białoruskich funkcjonariuszy demolowali zasieki i siłą próbowali sforsować granicę. Atak skutecznie odparły polskie służby. Jednak według prognoz eskalacja wrogich działań ze strony Łukaszenki dopiero przed nami.
Wiemy i spodziewamy się w najbliższych dniach kolejnych grup, które będą dowożone z Mińska. Ta sytuacja jest bardzo dynamiczna.
Na pograniczu koczuje kilka tysięcy migrantów. W nocy dotarły do nich dodatkowe siły białoruskich służb. Padły strzały. Na tym nagraniu widać, jak Białorusini strzelają tuż obok migrantów. Prawdopodobnie, żeby ci nie cofali się w głąb Białorusi, tylko napierali na Polskę.
Coraz więcej tych żołnierzy jest tam, żeby kontrolować, sterować, kierować tymi osobami, które znajdują się w pobliżu linii granicy.
Bezpieczeństwa Polski, ale również wszystkich krajów Unii Europejskiej strzegą Straż Graniczna, Policja oraz wojsko. Szef M O N nie wyklucza zwiększenia dodatkowych sił na wschodzie kraju.
Liczba tych żołnierzy może wzrosnąć, wszystko zależy od potrzeb. Sam podpisałem przed chwilą decyzję, która umożliwia właśnie zwiększenie, jeszcze zwiększenie, jeżeli będzie taka konieczność.
Wdzięczność dla polskich mundurowych płynie nie tylko od mieszkańców okolicznych miejscowości. W internecie zapoczątkowano akcję Murem za polskim mundurem. Z kolei pod nazwą Hold the Line Poland wsparcie dla naszych służb dociera z całego świata.